Właśnie znajdujemy się na jednej ze stacji Orlenu w Bielsku-Białej. To już drugi raz, gdy następuje blokada stacji tej sieci. Dlaczego?
Bielsko-Biała słynie z motoryzacji, tak? Mamy silny przemysł motoryzacyjny. No ale jak widać, samochody się też lubią tutaj psuć. No ale przede wszystkim cena paliwa. No to jest główny powód tych awarii. Może jakość, nie wiem.
No właśnie, no już ponad 8 zł. Eksperci szacują, że w lato, wakacje może być nawet i 10 zł. To jest taki właśnie bunt przeciwko tej drożyźnie, jeżeli chodzi o stację paliw.
Tak, jest to rodzaj buntu, ale jednocześnie rodzaj takiego znaku, tak? Znaku dla wszystkich mieszkańców Bielska, dla wszystkich obywateli, że można się jednoczyć, można coś zrobić i że te działania będą miały wpływ na to, co się będzie dziać z cenami. Jeżeli będziemy siedzieć cicho, nic się nie zmieni. Jeżeli będziemy coś robić i się buntować, jest duża szansa, że się poprawi.
No właśnie, już za śladem pana, tego co pan tutaj robi w Bielsku-Białej, ogłoszono ogólnopolski, powiedzmy, strajk, protest, blokadę Orlenu na sobotę w całej Polsce. Czy tutaj też Bielsko-Biała się do tego dołączy?
Mam nadzieję, że Bielsko-Biała też się dołączy. Ja niestety w sobotę i w ogóle w weekend nie mam je <laughs> w Bielsku. Trzymam kciuki, że się uda. Mam nadzieję, że znajdzie się osoba, która to poprowadzi. No i że będzie podobnie.
Daniel Obajtek dzisiaj powiedział, że tak naprawdę Orlen ma groszowe marże, że albo chcemy mieć wojnę w Polsce, albo chcemy mieć takie ceny paliw. Taki daje nam wybór, jeżeli chodzi o motoryzację, o kierowców. Czy się pan z tym zgadza?
A jeżeli wejdziemy na stronę Orlenu, to czytamy o gigantycznych zarobkach, które rok do roku powstały, wygenerował Orlen. Więc pytanie, na czym? Na hot dogach, na parówkach z Pcimia czy na benzynie?
No to jest otwarte, zostawmy to na przynajmniej pytanie. Co dalej? Czy będą kolejne, aż do skutku, takie protesty, takie blokady?
Ja myślę, że pierwsza awaria samochodów, która miała miejsce w niedzielę w Bielsku, zaczęła pewną falę. I myślę, że teraz wystarczy w ten ogień rozpalony dmuchać, żeby go rozniecić. I mam nadzieję, że to się przeniesie naprawdę na całą Polskę i że ludzie uwierzą, że się da.
A może jakiś apel do mechaników, bo chyba tych awarii będzie coraz więcej.
No, mechanicy, przyjeżdżajcie, pomagajcie również.
Dobrze, dziękuję ślicznie.
Dzięki.